Wydawałoby się, że w bieganiu liczą się tylko nogi, ale wcale tak nie jest. Cześć, z tej strony trenerka biegania Anita Matner. Za chwilę zaprezentuję Ci zestaw prostych, ale skutecznych ćwiczeń dla początkujących biegaczy, które pomogą Ci optymalnie wzmocnić Twoje mięśnie korpusu, czyli core. Core to centrum naszego ciała. Obejmuje mięśnie brzucha, pleców, bioder i miednicy. To właśnie one stabilizują tułów, poprawiają Twoją postawę i pomagają w utrzymaniu prawidłowej techniki biegu. Mocny core ma kluczowe znaczenie dla każdego biegacza, niezależnie od poziomu zaawansowania. Każde ćwiczenie będziemy wykonywać po 20 sekund na 10 sekund przerwy w trzech seriach. Między seriami będzie więcej czasu na odpoczynek i kilka łyków wody. Jeśli wykonałeś już mój zestaw rozgrzewkowy, to przygotuj sobie matę do ćwiczeń, picie i zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie to dead bug. Połóż się na plecach, unieś ręce i nogi zgięte w kolanach. Prostuj lewą nogę i prawą rękę jednocześnie. Wróć do pozycji wyjściowej. Następnie powtórz to samo z przeciwną nogą i przeciwną ręką. Drugie ćwiczenie to ptakopies. Przyjmij pozycję na czworakach, dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Wyciągnij jednocześnie przeciwną rękę i nogę, utrzymując stabilność. Wróć do pozycji wyjściowej i powtórz na drugą stronę. Wzrok skierowany w podłogę, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Kolejne ćwiczenie to marsz niedźwiedzia. Przyjmij pozycję na czworakach, unieś kolana kilka centymetrów nad ziemię, napnij mięśnie i brzuch. Cały czas utrzymując tą pozycję, wykonaj dwa kroki do przodu i do tyłu. Czwarte ćwiczenie to zwykła deska. Oprzyj się na przedramionach i palcach stóp. Ciało powinno tworzyć linię prostą od głowy do pięt. Napnij mięśnie brzucha i utrzymaj tą pozycję przez 20 sekund.
Piąte ćwiczenie to deska bokiem. Oprzyj się na jednym przedramieniu, stopy ustawione jedna na drugiej lub w łatwiejszej wersji jedna za drugą. Unieś biodra, tworząc linię prostą od głowy do stóp. Utrzymaj pozycję przez 20 sekund. Kolejne ćwiczenie to to samo. Deska bokiem, ale na drugą stronę. Siódme ćwiczenie to deska tyłem. Oprzyj się na przedramionach, nogi wyprostowane. Unieś biodra, tworząc linię prostą od głowy do stóp. Napnij mięśnie brzucha i pośladków, utrzymując pozycję przez 20 sekund. Ósme ćwiczenie to glute bridge na jednej nodze. Połóż się na plecach, ugnij prawe kolano, lewą nogę unieś do góry, prostą w kolanie, tak aby oba kolana były cały czas obok siebie. Unieś biodra, napinając pośladki. Wróć do pozycji wyjściowej i powtarzaj tak przez 20 sekund. Dziewiąte ćwiczenie to to samo, ale na drugą nogę. Dziesiąte ćwiczenie to mountain climbing. Pozycja wyjściowa jak do pompki i wspinamy się nogami przez 20 sekund. Przerwa 60 sekund i lecimy z kolejną serią. Świetnie Ci poszło. Weź sobie teraz dwa łyki wody, bo zaraz lecimy z drugą serią.
Uwaga, przygotuj się. Za kilka sekund ruszamy z drugą serią. 3, 2, 1 i hop.
Super Ci idzie. Druga seria za nami. Teraz 60 sekund przerwy. Jeśli potrzebujesz więcej, spokojnie. I lecimy z ostatnią serią.
To co? Zaczynamy trzecią, ostatnią już serię. Przygotuj się i kończymy ten trening. 3, 2, 1 i hop.
I ostatnie ćwiczonko. Lecimy. Mountain climbing. Mamy to. Na koniec krótkie rozciąganko. Pozycja dziecka. Rozciągamy nasze plecy. Na jeden bok rozciągnij jedną stronę, rozciągnij drugi bok.
Dziękuję Ci za wspólny trening. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj proszę mój kanał i zostaw łapeczkę w górze. Do następnego, cześć!